Jak i poza nim. Rene Higuita reprezentuje obecnie barwy Atletico Nacional, pierwszego kolumbijskiego klubu, który zdobył Puchar Wyzwolicieli.
Higuita saca uno, saca otro, se va al fondo, Higuita lo derriba, falta, pelota afuera.
W meczu z paragwajską Olimpią Higuita strzelił gola z rzutu karnego. Później czterokrotnie bronił strzały rywali. Trener tej drużyny wie, kto był ojcem bezprecedensowego sukcesu w dziejach kolumbijskiej piłki. I zaskakiwały przeciwników. Jednak w drugiej rundzie Mistrzostw Świata roku dziewięćdziesiątego kameruński napastnik Roger Milla pokazał mu, dlaczego bramkarz powinien pozostawać we własnym polu karnym. Jego błędy kosztowały Kolumbię utratę miejsca w ćwierćfinale. W ich z turnieju Italia dziewięćdziesiąt.
Bueno, yo pienso que anímicamente de pronto no, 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 no estábamos preparados porque no supimos manejar un momento importante.
Pod względem emocjonalnym byliśmy przygotowani do tak ważnego momentu. Przygotowania były bardzo solidne, ale bardziej myśleliśmy o naszym powrocie, aniżeli o samej grze i to był jeden z naszych błędów.
Creo que la preparación que habíamos llevado había sido muy larga y ya estábamos pensando más en el retorno que, que en el campeonato que estábamos viviendo. Y, y por ahí yo creo que fue una de las fallas.
Brak koncentracji był zatem głównym powodem niepowodzeń piłkarzy kolumbijskich w ostatnich mistrzostwach świata. Teraz w drużynie zabraknie ekscentrycznego bramkarza Rene Higuity, który odsiaduje karę więzienia. Jego następcą został Oscar Cordoba.
Saca el centro Claudio García, ahí Taco, va cayendo, otra vez Gabriel Batistuta, vino el remate Córdoba, el jugador, el Beto Acosta le pidió el balón, la pelota cae para el Beto Acosta en solitario, salida.
Para mí yo creo que es un portero que está, digamos, a puertas de, de marcar una época, porque es muy buen portero.
Moim zdaniem jest on bardzo dobrym bramkarzem. Linia obrony prezentuje się korzystnie. Nadal występuje